Jest puste.
Jest puste.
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 Chcę słodycze.
Co? Słodycze?
Tak, słodycze.
Dobra.
Chodźmy!
Chodźmy.
Buty! Kurtka! Suwak! Dobra, teraz możemy iść.
Chodźmy.
Chodźmy!
Dobra, ludzie, chodźmy. Ja już siedzę. Hej, Jason, musisz zapiąć pasy.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Nie tak. Tak, jedziemy do Nowego Jorku!
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy! No więc jesteśmy w Nowym Jorku!
Tak, Nowy Jork jest super.
Tak! Widzę sklep ze słodyczami. Spójrz na te wszystkie cukierki i czekoladę! Chcę tę czekoladę.
Te?
Tak.
Dobra.
I cukierki. Ale ich dużo. Wezmę różne. I te. Te też. Mniam!
Skończyłem. I na końcu czekolada. Teraz to naprawdę skończyłem. Kupiłem cukierki i czekoladę.
Zatem, Jason, masz słodycze.
Tak, i czekoladę. Haha.
Mamy cukierki.
I czekoladę.
Teraz pora wracać.
Do domu.
Tak, chodźmy.
Dzięki, że oglądaliście. Pa, pa.